Co to była dzisiaj za kolejka angielskiej Premier League? Słuchajcie, było tu totalnie wszystko, oprócz tego, że mój Liverpool niestety nie wygrał, ale po kolei. Słuchajcie, po kolei przeczytam dzisiejsze spotkania. Everton Liverpool zero do zera, Brentford Leeds pięć dwa, Chelsea West Ham dwa do jednego, chociaż przegrywali jeden dwa. Newcastle remisuje zero do zera z Crystal Palace, co jest sporą niespodzianką. Nottingham Forest przegrywał u siebie z Bournemouth dwa do trzech, prowadząc dwa do zera. Przepraszam, Tottenham wygrywa z Fulham dwa do jednego, Wolverhampton wygrywa z Southampton, w którym już nie ma Janka Bednarka. I też bardzo duża niespodzianka, Aston Villa przegrywa, Boże, Aston Villa remisuje z Manchesterem City jeden do jednego, słuchajcie. Niestety Jasiek Bednarek w tym meczu nie zagrał, ale, ale właściwie za kogo miał zagrać? Za Mingsa, za, za Konsę? No wątpię, szczerze powiedziawszy. Ale generalnie to będzie długi sezon, wiele spotkań, mecze będą rozgrywane praktycznie co trzy dni, więc na pewno Janek Bednarek nie jedną szansę otrzyma. Dobra, najpierw przejdziemy do, przejdę do derbów Liverpoolu zero do zera. Eee, statystycznie ten mecz wyglądał mniej więcej tak. trzydzieści dziewięć posiadania piłki do sześćdziesięciu jeden dla Liverpoolu. I w mojej ulubionej statystyce podań celnych dwieście piętnaście Everton, trzysta siedemdziesiąt dwa Liverpoolu. Wrażenie artystyczne jednak e, dla Evertonu, który naprawdę no minimalnie, minimalnie strzelił, znaczy bramkę strzelił ze spalonego, ale tego spalonego było tyle, tam dwa trzy centymetry. No to prawdę powiedziawszy, gdyby sędziowie uznali im tą bramkę, wcale bym się nie obraził, gdyż Everton naprawdę grał e, fantastyczny mecz. E, a muszę powiedzieć, że w ogóle Gordon. Gordon mi się mega podobał. Słuchajcie, Anthony Gordon, e, wychowanek, wychowanek Evertonu, no fantastyczny sezon. Poprzedni sezon już był świetny, a widać, że chłopak naprawdę w tym sezonie też będzie górował. Jak będzie dalej tak się rozwijał, jestem przekonany, że w przyszłym, w przyszłym okienku transferowym lub za rok naprawdę będzie jakiś dobry transfer do lepszego klubu od Evertonu, gdyż no Everton mimo wszystko raczej będzie grać w tym sezonie o drugą połowę tabeli. Zobaczymy, dobra. Tyle o tym meczu, szkoda straconych szans, tym bardziej, że w ogóle Pickford. Pickford dla mnie powinien być bohaterem tej kolejki, gdyż facet, bramkarz, rozegrał rewelacyjne spotkanie, rewelacyjne, słuchajcie, on tam wyjął chyba z pięć setek. Wiadomo, że podobno jest tak w setkach, że to bardziej piłkarze ich nie strzelają niż bramkarze bronią, ale naprawdę fantastyczny mecz tego bramkarza, warto mu się dalej przyglądać. Też jestem przekonany, że transfer do lepszego klubu w najbliższych okienkach transferowych raczej jest pewny. Dobra, Brentford Leeds pięć dwa, trzydzieści minut Mateusza Klicha, tyle chyba na ten temat mogę powiedzieć. Co do Chelsea z West Hamem, słuchajcie, West Ham prowadził już jeden do zera.
I w bramce na jeden do jednego strzelonej przez Chilwella mam wrażenie, że Fabian troszeczkę zawinił. Powinien po prostu nie wychodzić do piłki. No ale skoro już wyszedł, to, to dostał po prostu piłkę między nogami, puścił, no i Chilwell wykorzystał szansę. dwanaście minut później Kai Havertz strzela na dwa do jednego i słuchajcie, później Cornet. Cornet strzela bramkę dla West Hamu. Powiem szczerze, że nie bardzo rozumiem, czemu ta bramka została anulowana, gdyż e, teoretycznie Cornet e, faulował bramkarza, e, bramkarza Mendiego Chelsea, natomiast tam on, wydaje mi się, że tam delikatnie stopą musnął e, bramkarza, tam nie było faulu chyba. Znaczy Mendy wiadomo, że rozpaczliwie, teatralnie rzucił się na murawę, bardzo go wszystko bolało, ale to było, to, to, to było jakieś takie lekkie uderzenie. Nie wiem, czy to jest, to sytuacja nie miała miejsca w, w piątce Mendiego, więc no żeby za to teoretycznie chyba nawet nie byłby odgwizdany faul, więc tym bardziej nie rozumiem, czemu bramka została nieuznana. Szkoda, bo gdyby ten mecz zakończył się remisem dwa do dwóch, naprawdę też nikomu krzywda by się nie stała. Naprawdę West Ham zagrał bardzo fajne spotkanie, no ale Chelsea wiadomo, no ma więcej tej tak zwanej jakości w drużynie. Dobra, idziemy dalej. Newcastle zero zero z Crystal Palace. Yy, tego meczu nie widziałem, a w ogóle, w ogóle fajna sprawa jest, jak się ogląda w transmisję w Viaplay, ponieważ oni robią coś na zasadzie e, takiej e, transmisji wszystkich meczów naraz, w sobotę, meczów, które się rozgrywają o szesnastej, więc było sześć spotkań naraz rozgrywanych. Fantastyczna sprawa, gdyż e, po prostu możecie sobie śledzić wszystkie wyniki, co mi się mega bardzo podoba. Nie, od razu powiem, Polonia Warszawa strzela dwa do jednego. Właśnie dostałem informację, sobie wyłączę dźwięki. O Polonii Warszawa sobie zrobię totalnie oddzielny filmik za jakąś godzinkę. Ursus Warszawa też będzie. Dobra. Także, także tyle. Newcastle zero zero, Nottingham przegrywa dwa trzy, prowadząc dwa zero. Mówiłem, Wolverhampton wygrywa Southampton. No i słuchajcie, Aston Villa, Aston Villa gra z, z Manchesterem City. W totalnym faworytem, znaczy absolutnym faworytem tego meczu Manchester City, wiadomo. No i bramkę strzela Haaland, to już jest jego dziesiąta bramka w tym sezonie. Facet po sześciu spotkaniach ma dziesięć bramek, jak tak dalej będzie grał. Zastanawiam się, czy przekroczy barierę tych czterdziestu bramek Roberta Lewandowskiego sprzed roku. Tu prawda Premier League jest troszeczkę wyższą, ma wyższą, niby, ma wyższy, wyższy poziom rozgrywek moim zdaniem, więc tak jakby Haaland ma troszkę jakby więcej, musi bardziej się starać, o tak bym to powiedział, sorry, trochę zawiechę złapałem. W każdym razie, słuchajcie, um, Aston Villa remisuje jeden do jednego i bardzo, znaczy warto zwrócić uwagę na statystyki tego spotkania, gdyż dwadzieścia siedem procent posiadania piłki, siedemdziesiąt trzy procent Manchester City, sytuacje bramkowe trzy Aston Villa, trzynaście Manchester City. No i słuchajcie, szatańska liczba Manchesteru City, jeśli chodzi o podania celne. sześćset sześćdziesiąt sześć podań do stu dziewięćdziesięciu czterech Manchesteru City. Łącznie Manchester City ro-, rozegrał siedemdziesiąt pięć cztery, siedemset pięćdziesiąt cztery podania w tym spotkaniu. Nieprawdopodobna maszyna, jak gra Manchester City. No niestety w tym meczu się nie udało. Tam pod-, widziałem ostatnie dziesięć minut tego spotkania. Eee, to Foden e, chyba jedną piłkę zepsuł. E, De Bruyne chyba tam też jedną piłkę zepsuł. E, zdaje się, że, że Rodri, Haaland miał jeszcze jedną sytuację. No tam, tam sytuacji było na multum po prostu, no ale niestety, niestety dla Manchesteru City piłka nie wpadała. Jutro totalny szlagier, jeśli chodzi o Ligę Angielską, ponieważ gra Manchester United z Arsenalem. No i gdyby, słuchajcie, gdyby Arsenal ten mecz jutro wygrał, to będzie miał, tak, gdyby ten mecz, Arsenal cały czas jest liderem, to jest warto wspomnieć. Po pięciu spotkaniach Arsenal jest liderem, ma pięć spotkań na, i pięć zwycięstw z rzędu, piętnaście punktów. Gdyby Arsenal to wygrał z Manchesterem United, przepraszam, to miałby tych punktów osiemnaście i automatycznie cztery punkty przewagi nad Manchester City. Manchester United w tej chwili ma punktów dziewięć. Także no Arsenal ma o co grać i jestem przekonany, że będzie to prawdziwy hicior. Liverpool na miejscu szóstym traci do lidera w tej chwili już sześć punktów. Gdyby Arsenal wygrał, to będzie trafił już dziewięć, będzie tracić już dziewięć punktów, co jest po prostu e, kosmosem. Kosmosem, tym bardziej, że minęło dopiero, mija dopiero sześć, sześć spotkań. Dobra, tyle o Premier League. E, za chwilkę sobie jeszcze nagram o warszawskiej piłce, to znaczy o Polonii Warszawa i o Ursusie Warszawa, bo o tym totalnie zapomniałem w trzeciej lidze. I tyle. Dobra, w, w każdym razie Premier League, szósta kolejka Premier League za nami. Jeszcze jutro dokończenie, będzie grał Arsenal z Manchesterem United o godzinie szesnastej. Prawdopodobnie serdecznie polecam. Trzymajcie się, miłego wieczorka i cześć, hej.